Proszę Państwa, w rytmie werbla, w rytmie energii, w rytmie nadziei ruszamy do kampanii wyborczej. Chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować ten trzon kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Zacznę oczywiście od kandydatki na fotel prezydenta Olsztyna, pani Iwony Arendt. Witamy Panią bardzo gorąco. Szanowni Państwo, Dariusz Rudnik, radny obecnej kadencji, przewodniczący klubu radnych, nauczyciel, znakomita postać, Grzegorz Smoliński, radny poprzedniej kadencji, radny tej kadencji, Leszek Araszkiewicz, radny też dwóch ostatnich kadencji, Marek Nowacki, radny przyszłej kadencji i wielu, wielu następnych kadencji. Szanowni Państwo, to jest naprawdę dla nas wszystkich ważna chwila. Ważna chwila, bo wiemy, jak ważna, jak potrzebna jest zmiana w naszym mieście. Zmiana na lepsze, zmiana sposobu rządzenia, który przede wszystkim będzie myślał o mieszkańcach. Nie o gigantycznych kwotach, które trzeba wydawać, które czasami trzeba wydawać, naszym zdaniem są wydawane zupełnie bez sensu. Chcemy, aby te ogromne pieniądze, jakie też są dzisiaj dostępne w Olsztynie, ten blisko miliard złotych budżetu miasta służył mieszkańcom. Nie służył tym, którzy chcą zarobić, tym, którzy chcą budować czasami zupełnie bezsensowne rzeczy. Chcemy, żeby ten miliard złotych służył mieszkańcom. I jestem przekonany, że właśnie te osoby to zagwarantują. Zarówno nasza kandydatka na prezydenta Olsztyna, pani Iwona Arendt, ale też i cała lista, którą Państwu niedługo będziemy mogli zaprezentować. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję moim koleżankom i kolegom z Prawa i Sprawiedliwości, którzy zaufali mi. Za to zaufanie bardzo serdecznie kolegom dziękuję. Jestem mieszkanką Olsztyna, tutaj się urodziłam, tu wychowywałam, tu uczyłam się i tutaj mieszkam. I tu mam zamiar zostać. To jest moje miasto rodzinne, dlatego bardzo zależy mi na tym, aby miasto nasze się rozwijało, aby mieszkańcy byli zadowoleni z tego, co się w naszym mieście dzieje, aby tutaj nie były miejsca pracy, aby pod względem kulturalnym, sportowym, a szczególnie gospodarczym, inwestycyjnym nasze miasto się rozwijało. Jako parlamentarzystka, jako poseł trzech kadencji, szanowni Państwo, zajmowałam się także sprawami Olsztyna. Przychodzili do mnie na dyżury poselskie mieszkańcy Olsztyna, którzy interweniowali w sprawach dotyczących właśnie ich, mieszkańców.
Donosili o nieprawidłowościach, o tym, że nie tak Olsztyn powinien być rządzony i namawiali mnie do tego, abym kandydowała na prezydenta Olsztyna i dlatego także dziękuję im za zaufanie i za namawianie, bo podjęłam to wyzwanie. Mamy drużynę, która jest świetną drużyną. Będziemy wspólnie działać, będziemy wspólnie prowadzić kampanię wyborczą, ale jak wygramy wybory, zostanę prezydentem, będziemy wspólnie dążyć do tego, ażeby w Olsztynie to, co dobre, było kontynuowane, bo nie negujemy, że wszystko jest złe. Poprawimy to, co należy poprawić, wprowadzimy korekty, ale wprowadzimy też nowe, atrakcyjne pomysły, żeby ludzie byli zadowoleni, żeby Olsztyn się rozwijał, żeby nikt nie uciekał stąd. Szanowni Państwo, proszę bardzo, kandyduję, głosujcie na mnie, jestem do Państwa dyspozycji. Chcę w mieszkańcach Olsztyna wyzwolić energię do tego, aby współrządzili Olsztynem, żeby nie było tak, że tylko my będziemy rządzić, ale żeby oni współrządzili razem z nami. Chcę w nich wyzwolić tę energię i zapraszam do współpracy wszystkich mieszkańców Olsztyna. Oddam głos naszym kandydatom.
Proszę bardzo, Dariusz Rudnik.
Proszę Państwa, tak jak wspomniała nasza kandydatka, wiele dobrego jest zrobionych w Olsztynie w ostatnim czasie. Jednak widzimy również pewne braki, pewne niedoskonałości, rzeczy, które trzeba zrobić lepiej. I do tego przygotowywaliśmy się przez całą ostatnią kadencję i mamy pewne pomysły, które myślimy, że można wprowadzić w Olsztynie, aby usprawnić rządzenie miastem, aby mieszkańcom żyło się lepiej, nie w przyszłości, ale już teraz.
Proszę bardzo, Grzegorz Smoliński.
Dziękuję bardzo. Jako że jestem podobno mało rozpoznawalny, więc się dodatkowo przedstawię. Grzegorz Smoliński, Prawo i Sprawiedliwość, wiceprzewodniczący Rady, od 8 lat radny. Czy w przyszłych kadencjach? Mam nadzieję, że tak. Chciałem powiedzieć o głównych problemach, które będą do rozwiązania w przyszłej kadencji. Otóż, proszę Państwa, tych problemów jest bardzo dużo, ale głównymi są między innymi sprawy, które wielu mieszkańców widzi codziennie. A tą pierwszą sprawą jest sprawa olsztyńskich tramwajów. Otóż projekt, który opiewa na 105 milionów euro przy Procentowym dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, czyli prawie 90 milionów euro, no nie wygląda najlepiej, bo tramwaje miały już poruszać się po naszym mieście w 2014 roku, a jak mówi pierwsza polska encyklopedia, koń jaki jest, każdy widzi, łatwiej tutaj na tym przysłowiowym koniu się przejechać niż podróżować tramwajem w Olsztynie. I problem może być rzeczywiście olbrzymi. No my trzymamy kciuki za to, żeby miasto jednak dokończyło to, co rozpoczęło i nie musiało później tracić dofinansowania unijnego z tego względu, że obecna perspektywa unijna 2013 plus 2 powoduje to, że po przekroczeniu daty 31 grudnia 2015 roku my już tego dofinansowania unijnego nie otrzymamy, a problemów jest, jak wiemy, bardzo dużo, no ale nie będę teraz już może szczegółowo o tym mówił. Kolejną sprawą jest brak w Olsztynie zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych. Chcemy też tę sprawę pilotować. Kolejnym problemem jest sprawa alternatywnego źródła ciepła w Olsztynie. Chcielibyśmy tutaj jednak spróbować nawiązać rozmowy z Michelin o tym, żeby nie wycofywał się w 2017 roku z dostarczania ciepła, ale jeżeli do tego by doszło, trzeba budować alternatywne źródło i są to olbrzymie koszty. Ale także chcielibyśmy się skupić na takich rzeczach, jak chociażby ożywienie naszej pięknej, kochanej królowej rzek olsztyńskich, czyli Łyny, bo sprowadzenie tego projektu byłoby takim sztandarowym turystycznym pomysłem na ożywienie naszego miasta pod względem turystycznym, o którym tak dużo mówimy, a mamy w środku miasta rzekę, która jest praktycznie nieużytkowana od tej strony. Wiem, co mówię, bo co roku tam się udaję na spływy kajakowe. I byłby to ciekawy pomysł, zresztą w budżecie obywatelskim teraz pojawił się tego typu projekt i chcielibyśmy do tego doprowadzić. Kolejną sprawą, o której też nie można zapominać, to są konsultacje społeczne w Olsztynie. Chcielibyśmy zmienić w ogóle podejście do konsultacji społecznych w taki sposób, aby nie było wiadomo, jak te konsultacje się skończą przed ich rozpoczęciem. Żeby nie były to konsultacje fasadowe i żeby mieszkańcy mieli możliwość decydowania w realnym stopniu o tym, jak konsultacje się zakończą, bo otrzymywaliśmy wiele uwag od olsztynian o tym, że no często nie odczuwają brak wpływu na realną politykę i realny kształt inwestycji i nie tylko inwestycji takich, które odbywają się i mają miejsce w Olsztynie. Ogólnie program mamy bardzo rozbudowany, jest tam wiele punktów, ale może nie będę tutaj dominował tej dyskusji i zamęczał Państwa tym wszystkim. Najważniejsze jest to, o czym powiedziała wcześniej pani poseł Iwona Arendt. Jesteśmy zespołem, będziemy walczyć o jak najlepszy wynik. Każdy z nas ma jakieś słabsze strony, nawet ja, i ma też mocniejsze i będziemy się uzupełniać.
I damy radę. Naprawdę mogę Państwu to zagwarantować. Razem z koleżanką i kolegami.
Ma pan żal do pani posłanki?
Do pytań przejdziemy, proszę bardzo.
Proszę bardzo, Leszek Araszkiewicz.
Przedstawiamy Leszka.
Proszę Państwa, jak Państwo wiecie, my byliśmy klubem opozycyjnym i wiele naszych zgłaszanych propozycji czy pomysłów, no jakby w tym całym zamieszaniu politycznym czy ustawianiu koalicji, no nie przechodziło. Ja przynajmniej w następnej kadencji chciałbym się skupić na sprawach bezpieczeństwa mieszkańców, a na pewno jakieś nowe wyzwania będą. Chciałbym też dobrej współpracy i tutaj dlatego nasza kandydatka pani Iwona Arent, która pracuje w Sejmie, w komisjach związanych z bezpieczeństwem, z zapewnieniem
Sprawiedliwości, prawa.
sprawiedliwości i prawa i będzie na przykład w tej przyszłej kadencji wiele pole do popisu, do współpracy samorządu z organami państwa. I tutaj na to chciałbym szczególnie zwrócić uwagę. A drugą taką sprawą priorytetową, która w tej kadencji mijającej jakby uszła uwadze i nie zdążyliśmy jej sprawy załatwić, to jest rosnące zadłużenie mieszkańców w substancji komunalnej miasta. I tutaj też będziemy przedstawiali propozycje, które pozwolą w jakiś sposób te długi mieszkańców uregulować i pomóc tym mieszkańcom substancji naszej komunalnej, lokali komunalnych w regulacjach tych właśnie zadłużenia, które są bardzo wielkim obciążeniem miasta. Przypominam, 24 miliony mieszkańcy lokali komunalnych zalegają miastu. Taki jest dług.
Bardzo. Marek Nowacki, proszę bardzo.
Właściwie Krzysztof Marek Nowacki obojga imion. Ja po raz pierwszy w takim zacnym gronie startuję, cieszę się z tego powodu. Dwa słowa o sobie. Jestem też jak kolega Darek Rudnik nauczycielem. Oprócz tego mam też za sobą etap pracy w urzędach wojewódzkich, a jestem również i społecznikiem. Dlaczego jestem w tej drużynie? Olsztyn to stolica Warmii i Mazur. Olsztyn zasługuje na więcej niż ma dzisiaj. Jest to piękne miasto, ale musi być jeszcze piękniejsze. Ma być to miasto, w którym mają się mieścić i to młodzi ludzie. Mają być przedszkola na osiedlach zapomnianych jak Jarotę i Pieczewo. Ma być to też miasto dla tego średniego pokolenia, tego aktywnego zawodowo. Miejsca pracy, generowanie miejsc pracy uważam jest priorytetem. Ponadto jest to i średnie pokolenie starsze, ci ludzie wcześniej urodzeni. Oni muszą mieć też warunki do spędzenia godnej jesieni życia, chociażby Mówiąc o prozie Olsztyna, słynne nasze chodniki olsztyńskie. Na Tczewie i na Jarotach obiecuję, że te chodniki na pewno zmienią swój stan. Oprócz tego moją domeną jest też edukacja. Jak powiedziałem, wiele lat spędziłem w edukacji, stąd też będę się przyglądał na pewno stanowi naszych szkół, przedszkoli, szkół gimnazjalnych, szkół ponadgimnazjalnych i również szkolnictwu zawodowemu, które jest powiązane z przyszłym rozwojem intensywnym naszego miasta. Czas na zmianę. Naprawdę naszemu miastu należy się zmiana. Już naprawdę dłużej czekać nie możemy. Dziękuję.
Jak widzicie Państwo, jesteśmy silną drużyną, zdecydowaną drużyną. My te wybory chcemy wygrać i my te wybory wygramy. Będziemy Państwa regularnie zapraszać na konferencje prasowe, na których będziemy Państwu reprezentować program, który mamy. Mamy ten program przygotowany, on jest bardzo szczegółowy i regularnie będziemy Państwa zapraszać i prezentować szczegóły naszego programu.
Zapraszamy do współpracy.
I zapraszamy do współpracy nie tylko Państwa dziennikarzy, bo bez Państwa wiadomo też nie ma działania w Olsztynie, bo to jest tak zwana czwarta władza. Wy jesteście Państwo też władzą i na Was także liczymy, ale liczymy przede wszystkim na wsparcie mieszkańców Olsztyna.
Można już zadać.
Teraz pytanie.
Pytanie.
Czy czuje pan trochę żal, że nie jest pan kandydatem na prezydenta Olsztyna?
Panie redaktorze, jak żal, to bym miał, gdyby żona się ze mną rozwiodła. A nic na to nie wskazuje.
No, to wykaże śledztwo, nie? Ale nie czuje się pan w jakiś sposób pominięty?
No nie czuję się pominięty. Gdybym się czuł pominięty, miałbym żal, to by mnie tu nie było. A jestem obok, w tak zacnym gronie, obok pani poseł, pana posła, radnych i przyszłego radnego. Jeszcze dodam mojego nauczyciela historii 03, którego bardzo lubiłem.
A jak jest z tą rozpoznawalnością, bo nawiązywał pan do tego tak przekąsem, że nie do końca czuje się pan rozpoznawalny.
Czasami lubię zażartować, no myślę, że pan doskonale, panie redaktorze, odczytuje moje żarty jako jeden z wielu. Myślę, że nie jest najgorzej z rozpoznawalnością, bo jak do tej pory w wyborach, w których startowałem do Rady Miasta, zawsze uzyskiwałem bardzo dobre wyniki, niemalże rekordowe, nie startując zawsze z pozycji lidera.
Ja jeszcze dodam, tak, jeżeli chodzi o Grzegorza, że Grzegorz jest wsparciem ogromnym dla nas. Grzegorz świetnie radził sobie i działał jako radny i bez Grzegorza nas by też nie było, całej naszej drużyny.
Pani poseł, czy to znaczy, że żegna się pani z Wiejską?
Słucham?
Czy to znaczy, że żegna się pani z Wiejską?
Jeżeli zostanę wybrana przez mieszkańców na prezydenta Olsztyna, to oczywiście będę prezydentem i będę rządziła jak najlepiej wraz z mieszkańcami.
3 kadencje w Sejmie. Czy nie marzy pani o karierze w Warszawie?
To jest takie też podchwytliwe pytanie. Oczywiście ja nigdy nie myślałam o jakiejkolwiek karierze, że coś miałam zrobić dla kariery. Ja zawsze moje działania wykonywałam dla ludzi. Jeżeli zostałam wybrana na parlamentarzystkę, na posła, to chciałam pracować dla ludzi, żeby ludzie byli zadowoleni z mojej pracy. I byli zadowoleni, ponieważ wybierali mnie przez 3 kolejne kadencje. Mam nadzieję, że w tym momencie też zaufają, że będę działała dla nich tu w Olsztynie. A dla mnie Olsztyn, tak jak powiedziałam, to jest moje miasto rodzinne. Tu chcę dalej mieszkać i chcę, żeby się rozwijało, żebyśmy tutaj wspólnie mogli dobrze żyć i żebyśmy mówili, że jak fajnie jest w Olsztynie. Olsztyn jest fajny, jest cool, a nie uciekamy, bo nic się nie dzieje. Chcę, żeby tak Olsztyn wyglądał, jak mieszkańcy by tego sobie życzyli. I ja tak będę działała.
Pani poseł, co ostatecznie zdecydowało, że zdecydowała się Pani kandydować?
Przychodzili do mnie mieszkańcy Olsztyna, interweniując w sprawach, które się dzieją złe w Olsztynie. Ja tu wspomnę, już wspominał pan radny Leszek Araszkiewicz o mieszkaniach komunalnych. Mamy fatalną sytuację, jeżeli chodzi o mieszkańców mieszkań komunalnych, o ich warunki mieszkania. Warunki swoją drogą, ale ceny ogromne za takie skandaliczne warunki. No czegoś takiego w Olsztynie nie może być. I takich kwestii, z którymi przychodzili do mnie mieszkańcy, z takimi problemami na co dzień przychodzili do mnie i to spowodowało, że namówili mnie, bo mówili mi: pani poseł, bo pani taka jest dla ludzi, niech pani kandyduje, bo pani nas będzie rozumiała. I ja po prostu kandyduję, bo rozumiem ludzi, bo chcę, żeby ci ludzie mieli pomoc, a nie stali kolejki, czekali długie tygodnie na to, żeby dostać się na rozmowę do ratusza. Nie, tak nie może być. My musimy słuchać mieszkańców Olsztyna, bo to nie mieszkańcy są dla nas, tylko my jesteśmy dla mieszkańców.
Ostatnie pytanie ode mnie. Który z kontrkandydatów jest Pani zdaniem, no, jak dla Pani najbardziej, że tak powiem, mocny?
Wszystkich moich kontrkandydatów szanuję, wszyscy są bardzo ważni. Nie ma wyjątkowego kandydata, wszyscy są bardzo ważni. Chcę prowadzić moją kampanię pozytywną. Chcemy tutaj pokazywać, jakie działania nam się nie podobają, co należy zmienić, co chcemy wprowadzić. Oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, nie będziemy krytykować za coś, co funkcjonuje dobrze, bo to byłoby bez sensu. I dlatego wszyscy kandydaci są ważni, natomiast przypomnę Państwu, wiecie, Państwo jesteście z Olsztyna i nieraz się widzieliśmy na różnych konferencjach prasowych, że ci kandydaci już kiedyś byli albo prezydentami, albo wiceprezydentami. No, czas najwyższy, żeby przyszedł ktoś nowy z świeżym spojrzeniem na Olsztyn jako nie były prezydent czy nie były wiceprezydent. Dlatego ja kandyduję.
Dziękuję.
Czy będzie Pani startowała do Rady Miasta również?
Nie, nie będę startowała do Rady Miasta, bo tu też Państwu powiem, to jest takie oszustwo. Bo jeżeli decyduję się na kandydowanie na prezydenta, to nie kandyduję na radnego, bo zdecydujmy się. Albo kandyduję na radnego, albo na prezydenta. My mamy świetnych radnych, świetnych liderów list, którzy kandydują i oni chcą zostać radnymi. Ja chcę zostać prezydentem.
Czy macie Państwo już 50 kandydatów na kandydatów? Na radnych?
Tak, mamy pełną listę. Dogrywamy jeszcze tutaj pan poseł.
Pełnomocnik.
Tak, pan pełnomocnik, pan poseł, dogrywamy, ale mamy pełną listę, a nawet ponad mamy chętnych do kandydowania.
Proszę Państwa, naprawdę nie jest problemem w tej chwili skompletowanie listy. My staramy się jak gdyby dać możliwości bardzo szerokiemu gronu, nie tylko członków Prawa i Sprawiedliwości. Są z nami ludzie różnych zawodów, z różnych środowisk i zapewniam Państwa, że każdy wyborca, który będzie chciał zagłosować na Prawo i Sprawiedliwość, znajdzie dla siebie odpowiedniego kandydata.
Zapraszamy na wybory.
Chciałbym też powiedzieć, Szanowni Państwo, bo to jest bardzo ważne, że na naszych listach są przedstawiciele naprawdę różnych środowisk i też środowiska Jarosława Gowina, mamy przedstawicieli Solidarności, mamy przedstawicieli środowisk artystycznych, naukowych. To jest lista, która naprawdę reprezentuje Olsztyn, reprezentuje mieszkańców i myślę, że z dużą satysfakcją będziemy mogli niedługo Państwu tą listę zaprezentować. Jestem głęboko przekonany, że wynik, który osiągniemy jako Prawo i Sprawiedliwość ze zwycięstwem naszej kandydatki w wyborach prezydenckich, ale też i z większością Rady Miasta, więc będziemy mogli rzeczywiście sprawować władzę w Olsztynie i pokażemy, że można rządzić Olsztynem lepiej, można w to miasto wpuszczać energię, można nowe, dobre myśli i dlatego wzięliśmy ze sobą ten werbelek, który jeszcze na końcu Państwu kilka taktów zagram, bo to jest nasza, to jest energia, to jest energia. Do tego dźwięku ciągniemy, do tych dźwięków zwracamy uwagę, te dźwięki nas pobudzają. Jest to dla nas niezwykle ważne i chcemy, żeby ten symbol tej marszowej muzyki nam po prostu towarzyszył. Chcemy iść do władzy i wcale tego nie ukrywamy.
Pani poseł, na koniec.
Tak.
Druga tura, z kim chciałaby się Pani zmierzyć?
Tak jak powiedziałam wcześniej, wszyscy kandydaci są groźnymi kandydatami, ale no ze wszystkimi się nie da.
No ale ze wszystkimi się nie da. Ze wszystkimi się nie da.
No, trudno teraz dywagować, z kim chciałabym się zmierzyć. Na pewno z osobą, która chce dla Olsztyna jak najlepiej.
Z najlepszym.
Z osobą, która jest uczciwa, która...
No ale chyba nie ma takich kandydatów, którzy chcą jak najgorzej, prawda?
No, nie wiem, czy są, czy nie. Być może chcą jak najlepiej, ale nie zawsze im wychodzi.
Kobieta, mężczyzna?
Więc ja bym chciała, żeby to był kandydat, który i chce, i mu wychodzi. Ale ja i tak będę lepsza.
Okej.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze taka prośba, bo kiepsko zdjęcia, te mikrofony tam były i to brzydko wyjdzie.